A teraz turban arabski. Z czego go zrobimy? Z dużej chusty. Tylko i wyłącznie. Składamy sobie chustę na pół po długości. Złożona chusta po długości, nałożona na łepetynkę. Tak, tak, tak. Wyglądam teraz pięknie, no ale cóż, dobra. Z tyłu łapiemy sobie dwie końcóweczki i rolujemy. Rolujemy, rolujemy sobie, rolujemy. Oj, coś się zaplątałam, no ale nieważne, przerzucę sobie do przodu, będzie wygodniej dla was, dla mnie, dla wszystkich. Zrolowaną końcóweczkę przerzucam sobie na łepetynkę, ale najpierw poprawię sobie, bo brwi mi za bardzo zasłoniło. Zrolowaną końcóweczkę przerzucam sobie, patrzcie, tutaj, pyk. Resztę wpinam pod pierwszą warstwę, a nie wpinam, tylko wpycham. Wpycham, wpycham. No i mamy gotowy turbanik arabski. Można sobie teraz uformować ten przodzik tak, żeby było wygodniej.